Znajdę sposób, by roztrzaskać niebiosa o bruk i ujawnić, że jesteście potworami. No, ale to nie dzisiaj. Czy ja cię przypominam, poczwaro? Czy twoja powłoka jest moim przeznaczeniem? Naprawdę? Nie umiesz mówić, co? Peszek. Wybrałem miecz, najszlachetniejszą z broni, raszcie. Ty, no bez jaj. Nie rozumiem. Uwięzili cię w dziale ogrodniczym? Kosa? Kosa? Planujesz wymordować pole pszenicy? Wszyscy zgodziliśmy się na podwójne A, Varusie. Podwójne A. Varus, V A R U S. W twoim imieniu powinno być A, a po nim drugie A. No przecież było mówione, Varusie, przecież było mówione. Uciekasz się do sztuczek, Akali? Nie pomogą ci się ukryć. Staw czoła zagładzie. Kolejny głupi Bóg. Nawet Feniksa czeka koniec. Nożyce zamiast nóg? A myślałem, że widziałem już durne konstrukcje. No dobra, dawaj. Spójrz na swą szlachetną odwagę, Dariusie. A teraz poznaj, co to rozpacz. Nikt cię nie kocha, Mundo. A teraz poddaj się osądowi. Znam twe imię, Fioro. To nie jest pojedynek, który wygrasz. Posąg? Kamień pęka tak łatwo jak kości. Chodź! Pistolety i pomarańcze? To jakiś żart, czy co? Chodź, walcz, giń! Krzycz Demacja, Garenie! Wykrzycz to, zanim zmiażdżę ciebie i twoją ojczyznę! Zabijam bogów, kapłanko! Kontynuujmy walkę, dopóki wszystko się nie zatrzyma! Godny z ciebie nośnik! Wstawaj, Jaxie!
Rzuciłabyś się na mnie, Kajso? Co za głupiec oparłby swoją strategię na tym pomyśle? Chodź, zaczynajmy! Pokażę ci, gdzie popełniłaś błąd, Kayle. Nie jesteś godna wyniesienia. Nie jesteś godna nawet robaków. Uuu, wojownik cieni, aż kipisz mrokiem. Nie sądziłem, że moi pobratymcy mogą być słabi. Jesteś prawdziwym rozczarowaniem, Raście. Piorunująca wiewiórka? Ha, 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 ha. Dziękuję! Twoja śmierć dostarczy mi rozrywki. To chyba jakiś żart. Okropny, głośny stworze zabije ciebie i twojego wierzchowca. Gdzie masz głowę, kamienny stworze? Gdzie jest szyja, którą mam przeciąć? Czy drzewo rzuciło mi wyzwanie? Dobrze, zrobię z ciebie stos pogrzebowy. Dlaczego związałaś się z tym wymiarem, Morgano? Niech będzie, poślę cię do ziemi. Nasusie, czy twoja wiedza jest wystarczająca, byś znał swój los? Ja jestem twoją śmiercią. Twój szlachetny cel mnie bawi, Nautilusie. Walcz ze mną. Poznaj prawdziwą śmierć. Witaj, ojcze Ornie, Boże ognia i kuźni. Ha, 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 ha. Jam jest Aatrox, zabójca bogów. Witaj, Panteonie. Jakaż bije od ciebie duma i szlachetność. Chodź, zdrajco, chodź, bydlaku. Witaj, Panteonie. Ujrzyj broń, którą się stałem. Patrz, jak cię niszczę. Witaj, Panteonie. Niech usłyszę twój ryk przyjaźni. Niech usłyszę twój krzyk braterstwa.
Ptak? Rzucasz mi wyzwanie z ptakiem? Ha, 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 ha! Chodź! Renektonie, w swym szaleństwie rozumiesz moje cierpienie. Jednakże muszę zakończyć twe własne. Riven, tańcz, dziecino! To złamane ostrze nie może się ze mną równać. Wyzywasz mnie siedząc w maszynie? Jesteś dziwakiem, Rumble! Duchowe ostrze, mistrzu Shenie? Wypróbuj je na mnie! Obrócę twoje iluzje w proch. Tak, Sajonie! Zabijam nawet to, co nie chce umrzeć. Jestem końcem wszechrzeczy. Witaj, protektorze! Witaj, Tariku! Aspekcie lakieru na każdą pogodę! Tchórzliwy chochliku, ależ jesteś denerwujący! Będę się delektował twoją śmiercią, Teemo. Król troli? Chodź, stań w obronie swojego tronu, królu! Czekam na ciebie, Tryndamere! Dalej! Dokonaj swojej zemsty! <laughs> Tak, Tryndamere! Jestem powodem twojego cierpienia! Sprawdź, czy dostąpisz sprawiedliwości po moim trupie! Gniew? Jesteś tylko powłoką, Tryndamere, gotową na żniwa! Pamiętaj krzyki swoich pobratyńców, gdy będziesz umierać z mej ręki, Tryndamere! Chcesz położyć kres światom, będąc łukiem? Nie poślę cię do ziemi, Yoricku. Ja niosę zapomnienie. Wiem, że to byłaś ty, Przechero! Dałaś im narzędzia, by mnie złapali. Chodź, niech cię zabiję! Tysiąc śmierci to dla ciebie za mało!
Przybywam po ciebie, Panteonie. Potęga aspektu zmarnowana na takim głupcu! Tryndamere! To twoje przeznaczenie! Wymordowałem twoje plemię. Teraz pora na ciebie! Aspekcie zmiany! Pora byś skonała! Wypatroszę cię, przechero! Na zawsze znikniesz z tego świata! Nie muszę pokazywać ci mojego kunsztu. Jest bezdyskusyjny. Zmartwychwstanie. Niekończący się cykl życia. Martwy ptak. Cóż za idiotyczny plan wymyślił kogoś takiego jak ty, Kamil. Byłaś kretynką stworzoną przez głąba. Topór do ciebie pasował, Dariusie. Broń prostaka. Spodziewałem się, że będziesz zwinna, Fioro. Moje ostrze zbyt łatwo strzaskało twój kręgosłup. Ahoj, Gangplanku. Ahoj. Demacja! <laughs> Czymkolwiek jest Demacja, ją zniszczę następną. Z czasem dowiem się, jak zabić i twojego Boga, i Laoi. Nie wiem, czy zostałem spaczony przez pustkę, ale przynajmniej moje wybory nie były głupie. Zdychaj, Kayle, wiedząc, że nigdy nie osiągniesz swojego potencjału. Nie mogę bratać się z niekompetencją. Czym jest własność? Dlaczego ten zdechły chomik chciałbym ją opuścił? Morduję góry, Malfajcie! Tępe sterty kamieni! Wysłuchaj mnie, drzewny duchu. Twoja powłoka ledwie się tli. Spalę twoje lasy. Odrażasz mnie, Morgano. Zdychaj w ohydzie swojej powłoki.
Tak, Shurimie był pisany kres, Nasusie. Tobie też. Wracaj z powrotem do głębin. Rozczarowujesz mnie, Ornie, tak jak wszyscy bogowie. Panteonie, pełzasz naprzód niczym robak. Jesteś gotów, bym cię znów rozgniótł? Teraz twoje ciało odpowiada twojemu ostrzu, Riven. Złamane i bezwartościowe. Zdychaj, Shenie, wiedząc, że oko zmierzchu jest ślepe i martwe. Walczyłeś, by żyć, Sionie, lecz to ja wciąż żyję. To zabawne, przynajmniej dla mnie. Panie światła gwiazd, panie poskręcanych kołtunów, bezczeszczę twoje zwłoki, Tariku. Pluję na cel twojego aspektu. Duch tchórzostwa śmieje się z twych sztuczek i z twych grzybów. Myślałem, że uczynię z ciebie swój kolejny nośnik, Tryndamere. Szkoda, nie udało ci się zostać nawet niewolnikiem. Wróć do swojego więzienia, Varusie. Przemyśl swoją bezwartościowość. Naprawdę? Łuk i dwóch chłopaków? Jaki miałeś plan, Varusie? Jak ja nienawidzę twojej wolności, Przechero! Będę się na tobie mścił aż do końca świata!